Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czujemy się zmęczeni, obciążeni lub chorujemy? Starożytni alchemicy wiedzieli, że nasz organizm, podobnie jak cenne metale, może zostać oczyszczony i przekształcony w coś doskonałego. Ale jak to działa? Zanim zagłębimy się w tę fascynującą podróż, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Chcemy poznać Twoje zdanie. Co według Ciebie jest kluczem do prawdziwego zdrowia? Alchemicy wierzyli, że ciało człowieka jest jak naczynie, graal, który musi być czysty, aby mógł w pełni funkcjonować. Toksyny, które gromadzą się w naszym organizmie, działają jak zanieczyszczenia w metalu, osłabiają strukturę i zakłócają harmonię. Tak jak rośliny przechodzą proces oczyszczania i wzrostu dzięki wodzie i światłu, tak nasz organizm potrzebuje detoksykacji, aby odzyskać pełnię zdrowia. Bez niej system zaczyna działać wadliwie, co prowadzi do chorób, zmęczenia i osłabienia. Dla alchemików proces oczyszczenia to pierwszy krok do transformacji, zarówno fizycznej, jak i duchowej. Organizm obciążony toksynami działa jak zatkany filtr. Toksyny zakłócają przepływ krwi, energii i procesy metaboliczne, co prowadzi do przewlekłych stanów zapalnych i degeneracji komórek. Wyobraź sobie, że silnik samochodu jest zanieczyszczony. Nie pracuje efektywnie, a jego żywotność skraca się. Podobnie jest z naszym ciałem. Kiedy usuniemy zanieczyszczenia, organizm zaczyna działać na pełnych obrotach, lepiej się regeneruje i staje się silniejszy. Alchemicy oczyszczali ciała, używając naturalnych metod, ziół, minerałów i eliksirów, które usuwały toksyny i wzmacniały organizm. Dziś ich techniki znajdują odzwierciedlenie w dietach oczyszczających, takich jak dieta doktor Dąbrowskiej czy detoksykacja ziołowa. Ich filozofia była prosta. Zdrowe ciało to czyste ciało, a czyste ciało jest zdolne do samoleczenia. Możemy wprowadzić alchemiczne podejście do zdrowia do naszego życia poprzez regularne oczyszczanie organizmu, na przykład postem warzywno-owocowym, spożywanie produktów naturalnych, takich jak zioła i alkaliczne warzywa, unikanie toksyn, które obciążają nasz system, przetworzonej żywności, alkoholu i cukru. A co, jeśli klucz do zdrowia jest prostszy, niż nam się wydaje? Co, jeśli wystarczy oczyścić swoje ciało, by odzyskać energię i równowagę? Alchemicy uczyli nas, że zdrowie to harmonia między ciałem, umysłem i duszą. Ich wiedza o oczyszczaniu i transformacji jest bardziej aktualna niż kiedykolwiek. Wiedza alchemiczna to dziedzictwo, które faktycznie uczy nas, jak przejść transformację. Może to czas, byśmy przypomnieli sobie o mądrości przeszłości? Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli uważasz, że te treści są wartościowe, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz.
Po więcej inspirujących materiałów zapraszamy na naszą stronę ormus online kropka p l. Twoje zdrowie, Twoja decyzja.